I'll be watching over you. Obrażenia zwiększone.
Uważajcie, bo tutaj na pewno będzie ten czekał na zewnątrz Junkrat z rozłożoną pułapką i z miną.
Złóżmy cię do kupy.
Patrzę, czy coś jest.
Ja idę górą.
Dobra, spoko, ja do ciebie doskoczę jakby coś. Tak, jeżeli będę ci mówił, żebyś się do krawędzi podszedł.
Idę bokiem.
5, 4, 3, 2,
Razem z Flaming.
Masz wzmocnienie.
1. Rozpoczyna się atak. Zdobądź cel A.
Aha, to nie ma przejścia na tę drugą.
O no.
Potrzebuje ktoś leczenia?
O Jezus, prawie mnie trafił.
Osłaniajcie mnie!
Przed nami wieżyczka wroga.
O.
Wieżyczka wroga zneutralizowana.
Zaatakowali mnie!
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, Skyrox, z tyłu.
Laga miałem, lol.
O Boże, 4 miała te.
Gdzie boli?
A, u góry złomiarz w ogóle siedzi.
No.
Nie wchodźcie do pokoiku po prawej, tam ma symetra rozłożone 4 turety. I learned the hard way.
Przybyło wsparcie.
Gdzie po prawej?
Dzięki za pomoc.
Nie wiesz, na plecach.
O.
Nigdzie się nie
Gdzie on jest?
Zabity?
wybierasz.
Kurde, farę jak się wzmocni, to jest
Strumień leczący uruchomiony.
po prostu rzeź.
O.
Oj, uciekać. Powierzchni ziemi.
Dobra, dobra.
Kąt padania równa się kątowi
Dobra, ja spróbuję zninjować ten punkcik, jak coś to ten, to lećcie za
Obrażenia zwiększają teleporter.
wszechwidzący smok.
mną.
Wizjer taktyczny aktywowany. Uwielbiam zapach amunicji o poranku.
Obrażenia zwiększone.
Znowu tutaj jest! Co za... Dobra, mają po lewej stronie portal jak coś. <clears throat> Wypadałoby go zniszczyć.
Okej.
Tylko jest broniony przez 4 turety jak coś, także...
Tutaj mają punkt.
Weźcie ich ode mnie.
Lepiej ten rozpuść tą strzałę, wiesz? Później.
Zajmuję cel. Dzięki za pomoc.
Wieżyczka wroga zniszczona.
Okay, kurde, się trzeba skupić tą łaską.
Chodźcie po pierwsze.
Nice.
Dobra, mamy to.
Cel A zdobyty.
Idzie.
Rozpocznij atak na cel B.
Dobra. Buffik elegancko.
Zmierzcie się ze mną!
Moja moc.
Okej, tego promienia nie można jej odbić w żaden sposób.
Wzmocniłam twoje ataki.
Jakiego promienia?
Symetry, wiesz? Znaczy podejrzewałem, że taki będzie efekt, ale też myślałem, że może akurat.
Po lewej z tyłu, Skyrox na dole tutaj. Potrzebuję tutaj, żebyście tam...
Okej, widzę.
Dobra.
Weź dwie tabletki i zadzwoń do mnie rano.
No naprawdę.
Dobra.
Idzie do ciebie, Rock.
Nie, za późno, cholera. Już nie wiedziałem, że żeście tam zginęli, chciałem zejść do was i... Ja nie mogę wszędzie za wami pójść, musicie pilnować, żebym... Bo ja musiałem uciekać od was, nie?
Już nic ci nie jest.
Okej, jestem z tyłu mocno. Nie mogę do nikogo doskoczyć.
Kurde, ta wieżyczka tam jest cholera jasna, ona strasznie przeszkadza. Trzeba z prawej wejść.
No. Oni tam mają wieżyczkę i snajpera.
Czy ta fara?
I tutaj Symmetra już rozkłada chyba, coś się zdaje.
Masz leczenie, masz, masz, masz.
Tak, okej.
Zwiększam ci atak.
Wow, Reinhardt jest w głównym wejściu.
Zabita.
Atakują mnie z każdej strony. Obrażenia zwiększone.
Z tyłu, flame, flame, flame! O, ty.
Czekaj, czekaj, bo mam tu Bastiona, wiesz?
No to ale ja nie mogę sam pójść za tobą, pamiętaj.
No. Fuck! Bastion jest na low. Strzelcie w Bastiona szybciutko. Aj.
No kurde! 10% HP została ta Symmetra pieprzona. A, shit.
Teleporter zniszczyłem.
O, nice.
Wracam do walki.
Może on tak za daleko i tak nie będzie ich przenosił, nie?
Genjiego też.
Nie gońcie, nie dajcie się teraz tak zabijać, jak jesteśmy tam pojedynczo. No chyba, że faktycznie...
A. Symmetra siedzi przy samym wejściu na dole.
Nie mogę doskoczyć do...
A, przepraszam mnie.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Ten licznik im się kiedyś resetuje, czy nie? Przejmowania.
No, znaczy, on ma trzy pozycje, wiesz?
Prognozy nie są dobre.
Mhm.
Aj, Bastion siedzi, kurde.
Kurde. Jednym z nawet się nie mogłem podhealować, nie było szans.
O, ulti odpalił.
Potrzebujemy wejść górą, nie ma sensu iść przodem.
No. Tylko że górą to znowu te wieżyczki stoją.
Zabiłem Reinhardta.
No. Bez sensu zupełnie, kurde. Pobiegłem za tym Reinhardtem. Tak czułem, że to jest zły pomysł.
Na jeden strzał padłem od tego, od Hanzo.
Wracam do walki.
Hanzo ma jakiś zwiększony hitbox, kurde, tak.
A, ale wiesz, to też nie jest ciężko wbrew pozorom strasznie nim grać.
Dobra, dobra.
Na dole Hanzo.
Ale ta Symmetra ciśnie. Co ten gość robi tym? Niesamowite.
Dobra, zginął jeden.
Nie chcecie górą wejść?
Strumień leczący uruchomiony.
No dobra, spoko, spróbujmy jeszcze. Mamy czas. O kurde, miałeś na buście tego smoka.
Kurde, za plecami gdzieś.
Niech się tobą zajmę.
Snajperka?
Dobra, zginął.
Jestem.
Masz wzmocnienie.
Moja strzała zawsze
Dajesz, osłaniam cię.
Klasy się
To ostrze smoka, chłopie. Leżeć, ja jestem lepszy.
Zawsze dopadam swoją ofiarę.
<laughs> Będzie mnie uczyć.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu ktoś wali do mnie.
Złóżmy cię do kupy.
Może nie, cholera wie.
A, mam życie przecież.
Obrażenia zwiększone. Moja moc wzrosła.
Dobra, puszczam ulti. Czekałem po boku. Moje ulti.
Zwiększam ci atak. Strumień leczący uruchomiony.
What the fuck?
Ten Winston.
Okej.
Tylko tak dalej. Uwaga, z tyłu!
No, nadziałem mu się prosto na ten. Ja pierdol.
Wzmocniłam twoje ataki.
Hanzo będzie teraz po prawej stronie u góry. Uważajcie.
No i farę jeszcze mają, super.
Przydałaby mi się pomoc!
Dobra.
Masz wzmocnienie.
O!
My żyjemy tutaj. No trzeba będzie w końcu ten się wziąć w garść i wejść tam.
Dawaj Flame i wjeżdżamy górą.
No, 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 no. Idziemy?
Winston na
A mamy, jesteśmy...
Atakują mnie. Ktoś wzywał lekarza?
Gdzie jest?
I kurde, te wieżyczki.
No i jeszcze więcej.
Zwiększam ci atak.
No dobra, spalił ulti.
Następnym razem zrobimy tak, wiesz, że po prostu ty wrzucisz od razu rozpryskę, zanim ja wejdę do środka, wiesz, bo to już nie ma sensu.
Strumień leczący uruchomiony. Atak, uwaga, z tyłu!
Shit, no podskoczyłem prosto pod smoka, kurde. Za farą. Nie mogę sterować tym lotem, mogę się tylko unosić. I tak mnie tylko ogonkiem.
Wracam do walki.
Zajmiemy to i wygrywamy, tak?
No tak.
Zrobiłam
Znowu ten Hanzo u góry.
Złóżmy cię do kupy. Obrażenia zwiększone.
Dobra, trzeba raz a porządnie to zrobić. Mnie ta Symmetra strasznie denerwuje cały czas.
Wizjer taktyczny aktywowany.
Ktoś wzywał lekarza?
Dobra, zginął. Jedna wieżyczka u góry.
Wchodzę na środek.
Kurde, próbowałem mu pomóc, ale...
Jestem sto. Przejmuję cel.
Teleporter wroga.
Dobra.
Kurde, szlak.
Zabiłem na środku. Na środek, na środek, na środek. Dawaj, dawaj, dawaj.
Złóżmy cię do kupy.
Nice.
Pomóżcie, Symetra na mnie idzie.
Pięknie.
O kurde. Jezus Maria, ta Symetra mnie strasznie męczyła.
No, strasznie mnie też, kurde.
Czym zabiłem na sam koniec.
Ale ładnie poszło, na spokojnie.
O, ktoś się przywitał ładnie.
No, no.
Najlepsze zagranie meczu.
No, no, no.
O kurde. Gdzieś ty tego smoka wysłał?
Na respa.
No spawna na razie. <laughs>
Żeby nie wyszli za szybko.
Ja pierdzielę. Ale miałem asyst defensywnych. Niezła rzecz. No z Farą się chyba jednak najlepiej boostuje łaska, bo obie mogą latać wtedy.
Together we are strong.
Czołem. Cześć.
5, 4, 3.
No to lecimy. Mamy Lucia, czy ja słyszałem Lucia?
Pierwsza runda.
Jak jest Lucia, to nie jest źle, tylko nie mamy takiego tanka jak Reinhardt czy...
Pokaż, na co cię stać.
Ładnie.
Potrzebuje ktoś leczenia?
Osłaniam was!
Okej, elegancko. Daliśmy radę.
Wszyscy do celu! Gotowa do walki.
Oszalałeś?
Atakuj mnie!
Co ty się tu ze mną bijesz, kurde?
Przeskoczcie przez to!
Seria zabójców.
Tak się robi.
To moje miksy!
Dawaj! To tylko draśnięcie.
Gdzie ta mała jędza?
Sprawiedliwość prosto z chmur!
Dobra, osłoniłem jednego, ale ta sprawiedliwość prosto z chmur.
Cofnąć się.
Nie ruszaj się.
Dobra, zabili ją wreszcie.
Jestem gotowa na więcej.
No, dlatego nie lubię widoku z perspektywy naszego przeciwnika, ponieważ tracę, kurde, kontrolę nad tym, co się dzieje na polu bitwy w momencie, kiedy mnie nie ma. I też nie lubię patrzeć, jak mnie ktoś zabija, żeby wszystko było jasne.
Przeskoczyć to! Macie barierę! Jazda!
Chodźcie się podleczyć.
No i...
Opuścić teren. Bariera aktywna. Ładuję.
Wizjer taktyczny aktywowany.
Osłaniam was.
Dobra. Ten leczy. O, szkur! Pieprzony ten. Oczywiście cooldown na tarczy, no bo jak żeby inaczej. Sam goryl sobie, oni wchodzą pojedynczo. To nie wygrają w ten sposób.
Chwilowa przeszkoda.
A może? Nie, chyba nie. Dobra, nasi tam powoli umierają. Okej, mamy przyciąganie.
Dawaj. To łaskocze.
Ale trzeba przyznać tej jędzy, że dobrze sobie radzi.
Огонь по готовности!
Odpaliłem jeszcze. O! Dostałem jakiś punkt. No i dobrze. Zarya się sprawiła. Dobrze na tym punkcie, ale to ja wiem. Przede wszystkim zasługa chyba sojuszników, bo ona tam za dużo obrażeń nie robi. Ale kilka osłon było fajnych. Kilka killi. Staram się na Lucie rzucać tą osłonę, bo on będzie głównym celem. Można też rzucać sobie na grubociąga, bo wtedy on będzie często dostawał i można sobie zboostować obrażenia.
4, 3, 2, 1.
Ale to...
Druga runda.
Osłaniam was!
Dobry Lucio. Czeka, aż ludzie wyjdą i wtedy odpala po chwili.
Dawać tutaj! Gotowa do walki!
Ta fara jest cholera dobra. Się o licho porwie.
To ich powinno powstrzymać. Bariera aktywna.
Dobra, punkt zajmujemy.
Do mnie!
Cholera, niewiele brakowało teraz. Byłoby po nas, ale liczymy, liczymy powoli.
Osłaniam was! Nie bój się! Atakuj mnie! Pokaż, na co cię stać!
Dobra, zwiał. Co miał za wyjście, nie?
Jazda! Cofnąć się! Dawaj!
Tarcza jest, jest. Leczymy się, leczymy.
Macie barierę! Jazda!
Nie ruszaj się.
Uwaga, leci! Podkręćmy pasy!
Cel zestrzelony. Gotowa do walki. Tylko na tyle cię stać?
Okej, rozwaliłem to. Powinienem za to medal dostawać. Że wychodzę klatą na oponę.
Chodźcie po pierwszą pomoc.
Jazda!
No to nasz był. Dobra.
Wizjer.
Ja to spokojnie sobie czekamy. Rzucamy tarczę od czasu do czasu. Jak widzicie, gra Zarią nie jest jakaś wyjątkowo wymagająca. Ale to pewnie już wam pokazywałem wcześniej. Jest bardzo taki luźny i pasywny tank.
Macie barierę!
Wiesz, jak się ktoś zbliży, no to wtedy się strzela, nie?
Jazda!
Ale w takich sytuacjach mamy kontrolę nad polem bitwy, to może nie warto się jakoś strasznie...
Nie hamuj się! Pokaż, na co cię stać.
Przejdź przez źrenicę.
Jazda! Bariera aktywna.
Dodatkowy czas.
Dobra.
Огонь по готовности!
Już nikt tu nie przeżył, widzę.
Druga runda wygrana.
Okej. Porobione. Na spokojnie. Tak lubię. Lubię takie postacie, które są trudne do zabicia. Takie bardziej upierdliwe niż zabójcze.
Najlepsze zagranie meczu.
No kurde, fajny skin, kolego. Ja chociaż ja wiem, oryginalny chyba jest lepszy. Ten jest po prostu fajny, bo jest inny.
Wybiło południe.
Wow. Jednego kolesia w bazie zrobił prawie. Ale go nie ma tutaj. Ten mi się podobał, jak grał. Ładnie ten leczył tam na punkcie. No i proszę. A moje osobiste wyniki pewnie będą śmiechu warte, no ale co zrobić. Nie zginąłem zbyt wiele razy. Dwa razy w ciągu całej gry. Czas przy celu 37 sekund. Ja nie do końca wiem, jak to się mierzy. Niby na jakiej zasadzie. Stałem non-stop na celu. Ale może liczy się ten moment, kiedy się przejmuje punkt, a nie kiedy już jest przejęty, nie? Ale czas przy celu to czas przy celu, nie?
True self is without form.
No to co? Lecimy.
Wyważony miecz.
W towarzystwie Zenyaty.
Równowaga ducha.
Mam nadzieję, że zabawa będzie przednia.
Tylko nie dajcie się zabić.
Taki jest plan. Dałem leczenie Genjiemu. Przypuszczam, że on najbardziej się wysunie do przodu. Ale będę się przyglądał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam też silne podejrzenie, że nasi przeciwnicy będą gdzieś blisko.
4, 3, 2, 1. Rozpoczyna się atak. Zdobądź cel A.
Czekaj no.
Chryste, panie. Bardzo blisko. No to się zdarza.
A mnie szybko załatwia, co?
Cykl rozpoczyna się na nowo.
Wybacz.
Kurde, wyjdźcie na niego. No co ciotki i będą stać tak pojedynczo. No ja pierdzielę, koleś po prostu czekał na cooldown, rzucał, a ci... Jasny gwint.
Nami wieżyczka. Zachowajcie ostrożność.
Wieżyczka wroga zniszczona.
Godne pożałowania. Przemoc powinna być. Walczysz jak mistrz.
Okej. Rzućmy tamtemu, niech leczy. A mamy czas na przejęcie spokojnie.
Uwaga!
O tym, jaka jest przeznaczenie, zaprowadziło mnie do celu.
Bitwa jeszcze się nie skończyła.
Zdobywam cel.
No, mam cię.
Przyłączcie się.
Łotrze podły, się zemściłem za te złe rzeczy.
Otwórz swój umysł.
Kurde.
Cel A zdobyty. Rozpocznij atak na cel B.
To lecimy, panowie.
Przed nami wieżyczka. Jest niezaprzeczalnie rzeczywista.
Seria zabitych.
Wszechświat.
Niezawodna celność.
Niech cię ogarnie spokój.
Proszę bardzo, leczymy tutaj tego żołnierza. Masz, jakby ci było to potrzebne.
Zdobywam cel.
No i porobione.
Zwycięstwo.
Krótko i na temat. Zaspali tam strasznie w defensywie. Kurde, fajny ten Genji, nie?
Najlepsze zagranie meczu.
To jest kurde łotr. Zwróćcie uwagę, że on ma innego ultimate'a, nie? Inaczej inny ma kształt. To kurde. Ale go stracili w ogóle z oczu. Udział w asystach zabitych. Tak jest, brawo, Rock. Dobra robota. No co? Tylko ja sobie dałem, nie jak ktoś mi dał na szczęście, no.
Świetnie.
Świetna robota.
Zenyatta jest, kurde, strasznie delikatny. Łotr. Bardzo łatwo nim odebrać, no ale nie zebrać, ale nie mieli jakichś tam snajperów, którzy by mnie kasowali strasznie, więc jest okej.